dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego Fakty. Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu i nieustająco zapraszamy do obejrzenia całości materiału, który przygotowała podkomisja pod kierownictwem Antoniego Macierewicza. Panie ministrze, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Na stronach Telewizji Republika można całość tego filmu obejrzeć. Prawie półtorej godziny danych, faktów, informacji i yy, konkluzji.
No i oczywiście warto to podkreślić, że Republika była chyba pierwszym medium, które dało, pozwoliło obejrzeć i pozwala po dzień dzisiejszy obejrzeć cały ten film dokładnie. Wrogowie prawdy smoleńskiej starają się za wszelką cenę ten film zdyskwalifikować. Starają się go przedstawić w jak najgorszym świetle, dlatego, bo materiał dowodowy tam zawarty, przede wszystkim wykłady, analizy przedstawione przez naukowców, bo blisko sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent tego filmu to są po prostu relacje poszczególnych członków komisji z ich badań. To nie jest jakaś publicystyka, jak niektórzy kłamliwie próbują przekonać polskich czytelników. To jest materiał będący relacją z raportu końcowego i tak jest on zrobiony. Poszczególne badania są relacjonowane przez ich twórców. To bardzo ważny film.
Od początku tego programu w Telewizji Republika relacjonujemy ustalenia, które poczynili prowadzeni przez pana naukowcy w ramach podkomisji. Emitujemy też materiały, za co bardzo serdecznie dziękujemy. Czekamy na jakąś merytoryczną odpowiedź, no bo skoro ktoś powiedział A, no to ktoś, kto się z tym nie zgadza, może powiedzieć B. Tymczasem w prasie czytamy, że nie było nigdzie całej emisji tego materiału i Telewizja Republika nie chciała tego zrobić.
Albo nie mogła. Tam zdaje się chyba nie ma takiego, od, takiej oceny, że nie chciała, ale że puszczała wyłącznie fragmenty, wyłącznie w poszczególnych, w poszczególnych fragmentach.
Rzeczywistość równoległa.
Tymczasem Republika, jak mówiłem, już jest pierwszą stacją telewizyjną, która pokazała całość tego raportu, całość tego dorobku, jak już mówiłem, bowiem film jest raportem, jest relacją z raportu i w związku z tym większość tego filmu to są, to są dokładne analizy poszczególnych naukowców, którzy wchodzą w skład komisji. Całe Cały wywód jest zawsze bardzo precyzyjny, naukowy, merytoryczny, a nie publicystyczny, jak chce się zdyskwalifikować pracę komisji.
Jednym z lepszych sposobów, by e, utrudnić dochodzenie, zwłaszcza jeśli jest dwa albo trzy zespoły, to jest między sobą je poróżnić. Powiedzieć, że jedni są dobrzy, drudzy są źli. W mediach pojawiały się właśnie sugestie mówiące na przykład o tym, że praca prokuratorów jest świetna, doskonała i merytoryczna, no a komisja prowadzona przez Antoniego Macierewicza to ciało polityczne.
Tak, tak, więc tutaj właśnie mamy do czynienia z takim materiałem, który się pojawił ostatnio w sieci u panów Karnowskich. A mówię o tym po raz pierwszy, dlatego że jest to skandaliczny materiał. Skandaliczny materiał. Naprawdę Adam Michnik mógłby pozazdrościć, pozazdrościć i nawet się uczyć od autorów tej publikacji, no i od redaktorów, którzy tę publikację zamieścili. I jest tam kłamstwo na kłamstwie, niebywałe zupełnie rzeczy są powy-, powypisywane. No, na przykład, iż ja wstrzymałem, uniemożliwiłem dokonanie kilkudziesięciu ekspertyz, które, o które prosili członkowie komisji. Jest to absurda, absolutna, absolutna bzdura, jest to absolutne kłamstwo. Nie było ani jednego wypadku, w którym ja bym zabronił zrobienia ekspertyzy. Po prostu się to w głowie nie mieści. Następny przykład takiego zupełnego absurdu, a że można było kupić Tu sto pięćdziesiąt cztery, analogiczny samolot do tego, który został wysadzony w powietrze nad Smoleńskiem za bardzo niewielką sumę, kilkuset tysięcy złotych, a ja nie chciałem go kupić. Po prostu odmówiłem nabycia tego samolotu. Zupełna bzdura. Nie było nigdy takiej sytuacji, że można było kupić ten samolot. Szukaliśmy takiej możliwości. Była możliwość, ewentualnie rysowała się kupienia samego skrzydła. Potem się okazało, że ona niestety się nie dała zrealizować, ale taka możliwość była. Nigdy nie było możliwości kupienia całego samolotu. To po prostu jest nieprawdopodobna bzdura i kłamstwo, oszustwo, które ma uderzyć, ma uderzyć w komisję. Jest w tym artykule mowa, że no, ten film może jest nawet niezły, ale to jest publicystyka, dlatego, bo tam hipotezy są pomieszane z, z domniemaniami, to wszystko jest poplątane, nie wiadomo co jest czym czego. No jeżeli naprawdę ktoś z Państwa, i bardzo Państwu to polecam, a, zapozna się z wywodem na przykład pana profesora Nowaczyka, czy pana profesora Biniendy, czy Kogokolwiek, no czy pana Ziemskiego, którego nieprawdopodobna praca związana z rekonstrukcją, odtworzeniem wraku i odtworzeniem tych miejsc wraku, w których doszło do eksplozji, jest po prostu rzeczą niebywałą. Znaczy nie ma w historii badania, badania samolotów, katastrof tak wielkiej pracy jak ta, którą on wykonał. Czy, który, czy pana Jabczyńskiego, czy któregokolwiek z innych naszych naukowców. Jeżeli zobaczycie ten, te wywody, to zobaczycie, czy można o tym mówić, że to są pomieszane hipotezy z domniemaniami. Po prostu chce się przedstawić nasz raport w jak najgorszym świetle. Powtarzam jeszcze raz, ani pan Michnik, ani pan Lasek, ani Platforma Obywatelska, nikt dotychczas nie opublikował tylu kłamstw, nieprawd na temat komisji. Trzeba dodać jeszcze jedno w tej materii i w tej sprawie, mianowicie to pismo w sieci po pierwsze atakuje nas od bardzo dawna. Próbowało uniemożliwić publikację raportu technicznego. Następnie go przedstawiało w fałszywym świetle, zapominając, że to dzięki temu raportowi powstał w ogóle powstał raport Rady Europy i rezolucja Rady Europy, która wyniosła na światowe forum informację o tym, że samolot został zniszczony w eks- eksplozją. Warto sobie z tego zdawać sprawę, że gdyby nie raport techniczny, to nie tylko bardzo wielu ustaleń by nie było, ale przede wszystkim nie przedostałyby się one, nie dostałyby się one do informacji międzynarodowej. Więc to było działanie naprawdę niesłychanie szkodliwe. Następnie zaatakowano nas w sposób też w sieci, w sposób skandaliczny, że my zniszczyliśmy samolot, że badania przeprowadzane przez komisję doprowadziły do zniszczenia samolotu. Żeby zbadać taką, taką, ta, taką sytuację jak właśnie bliźniak, samolot w sytuacji, kiedy nie mamy wraku, trzeba go rozkręcić. To jest naturalne. Tutaj mamy dodatkowe kłamstwo i oszustwo, w którym się twierdzi, że my przecięliśmy skrzydło. Warto pamiętać, że ten samolot od blisko roku jest w dyspozycji prokuratury i to tylko prokuratura może pozwolić na wejście na tamten teren. My od blisko roku tam nie byliśmy, więc widać ktoś wpuścił tych panów, a przedtem ktoś skrzydło przeciął, dlatego że na pewno komisja w żaden sposób nie przecinała skrzydła. To Ta sugestia, ta teza zarzucająca nam przecięcie skrzydła jest po prostu, jest po prostu normalnym, następnym, kolejnym kłamstwem, które jest zawarte w tym materiale. Jest tam w tym materiale mowa, że jakoby w filmie mówimy o, o tym, że w slocie znaleziono materiał wybuchowy. Nie ma mowy w filmie o, o tym, w którym miejscu samolotu został znaleziony sto dwa materiał wybuchowy. Ani słowa na ten temat nie ma. Teza z kolei następna, że, ten, że samolot numer sto jeden przez rok przez rok był w remoncie. Absolutna bzdura, nieprawda, nic takiego nie miało miejsca. sto jeden była w Samarze mniej więcej między sześć a siedem miesięcy, a nie rok. No, powtarzam jeszcze raz. Kłamstwo, bzdura, nieprawda, niekompetencja, zła wola, próba prze- przedstawienia naszej pracy nie tylko w krzywym zwierciadle, ale w fałszywym zwierciadle. I to raz jeszcze chcę podkreślić, przez dwa miesiące od opublikowania przez Telewizję Republika tego filmowego filmu o raporcie, przez dwa miesiące w sieci milczało absolutnie o tym filmie, milczało o pracach komisji, nic nie zrelacjonowało. Pierwsza publikacja składa się z, ze steku kłamstw i oszustw. To niebywałe, żeby pismo, które twierdzi, że jest, że, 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 że tym ludziom zależy na prawdzie smoleńskiej, skupiało się na niszczeniu raportu, który po raz pierwszy przedstawia prawdę o Smoleńsku i to w oparciu o naukową, bardzo solidną, niekwestionowaną analizę. Oni także, autorzy tego materiału, nie, nie przedstawili żadnego argumentu, który by rzeczywiście kwestionował wyniki naszych, naszych prac.
Na sam koniec, bardzo króciutko, tezą artykułu jest, że góra straciła zainteresowanie tematem Smoleńska.
Wyłącznie kłamstwo.
Czy rzeczywiście?
No rzeczywiście ten tekst jest skonstruowany z takich dwóch części. Pierwsza mówi o, o, o pracach prokuratury i tutaj wychwala się prokuratorów, którzy pracują, ale równocześnie twierdzi się, że góra, nie ma jasności jaka to jest góra, że góra za wszelką cenę uniemożliwia prokuratorom zrealizowanie ich dobrych, słusznych i bardzo konstruktywnych zamiarów. Ale tam nie padają żadne nazwiska, nikomu nie jest przypisane cokolwiek negatywnego. I potem jest druga część dotycząca komisji, która składa się no, po prostu z próby zdezawuowania komisji, wprowadzenia w błąd czytelników i przedstawienia naszej pracy w jak najgorszym, fałszywym, nieprawdziwym świetle. Raz jeszcze powtarzam, był samolot, a ja go nie chciałem kupić. Kilkadziesiąt ekspertyz, których nie pozwoliłem, nie pozwoliłem zrobić. Samolot, który był przez rok w, w remoncie. To są tylko przykłady wielu, wielu kłamstw, które tam są zawarte.
Ale brakuje bezpośrednich odniesień do treści raportu, który mogą Państwo obejrzeć na y, stronach internetowych Telewizji Republika. Przypominam, półtorej godziny bardzo dobrego dokumentu.
To jest, to jest też troszeczkę inaczej, proszę mi wybaczyć. Jest w pewnym momencie wzmianka, że tam, no, tam są ciekawe rzeczy i nawet się to dobrze ogląda, chociaż to jest publicystyka i jest dobra, pokazana dobry wynik prac i tu jeden z autorów, pan Jabczyński, jest przywołany jako właśnie ten, który zrobił coś dobrego. To jest zupełnie nieprawdopodobne. Powtarzam jeszcze raz, fundamentalne prace profesora Nowaczyka, absolutnie fundamentalne, fundamentalne prace profesora Biniendy, pana Ziemskiego, pani Majczyny. Naprawdę niesłychany, niesłychany dorobek, który tam jest przedstawiony, jest zupełnie pominięty jednym słowem. Hipotezy pomieszane z faktami. A chcę też przypomnieć, że po kłamstwach, jakie opublikowało w sieci związane z właśnie zarzutami wobec nas o zniszczeniu samolotu, napisaliśmy sprostowanie, które zgodnie z prawem autorskim powinno się znaleźć, miał obowiązek miało w sieci opublikowania tego, tego sprostowania. Nigdy tego nie zrobiono. Mówię o tym dlatego, że w tym wypadku też kierujemy takie sprostowanie z przywołaniem tych wszystkich kilkunastu fałszerstw, które oni zrobili. Zobaczymy, jaki będzie efekt, ale cechą szczególną, a każdy z Państwa zajmujący się dziennikarstwem o tym wie, cechą szczególną tego materiału jest to, że te wszystkie podłości, jakie zostały tam wobec komisji sformułowane, nigdy w żaden sposób nie były nam przekazywane. Czyli krótko mówiąc, żaden z tych dziennikarzy nie zwrócił się do nas, którzy jesteśmy tutaj oczerniani, z pytaniem, no panie Macierewicz, czy rzeczywiście tak było, że było kilkadziesiąt ekspertyz, a pan odmówił ich zrobienia, nie chciał, czy rzeczywiście tak było, że pan wyrzucił Glena Jorgensena, dlatego, bo on miał inne zdanie w sprawie trajektorii, czy rzeczywiście tak było, że był samolot, który można było kupić, a pan go nie chciał kupić, czy i tak dalej. Nie. Nikt do nas w tych sprawach się o, o to się nie pytał. Nikt nie próbował zweryfikować tych kłamstw, jakie zostały tutaj opinii publicznej przedstawione. To jest jeden z takich Klasycznych przykładów no, ataku politycznego, który się w żaden sposób nie liczy z przepisami prawa i takiej ludzkiej po prostu uczciwości, takiego, takiej ludzkiej solidności. A ci ludzie nie są dziennikarzami.
Antoni Macierewicz, bardzo dziękujemy za udział w tym programie. Następny już za tydzień, proszę Państwa, w programie dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego Fakty. Mówimy prawdę.